Cześć, dzisiaj u mnie na kanale film z prezentacji katalogu Lidla, ponieważ od soboty 22 stycznia będziemy mieli prawdziwy wysyp elektronarzędzi akumulatorowych z serii Parkside Performance. A więc myślę, że dla wszystkich użytkowników tych narzędzi to dobra wiadomość. Ja Wam przedstawię, co będziemy mogli kupić i opiszę Wam też swoje doświadczenia z tymi elektronarzędziami, bo większość z nich już używałem. Trzeba również wziąć poprawkę na to, że wyszło kilka nowych serii tych elektronarzędzi z tego co przypuszczam, chociaż tutaj nie mamy tego oznaczonego. Na pierwszej stronie mamy akumulatorowy młot udarowo-obrotowy na akumulator x20vteam, Parkside Performance. Jest to silnik bezszczotkowy, moc uderzenia 3 J, liczba udarów od 0 do 4700 na minutę, prędkość obrotowa od 0 do 950 obrotów na minutę, maksymalna średnica wiercenia to 24 mm w betonie, 13 w metalu, no i 27 w drewnie. Mamy tutaj oczywiście cztery funkcje: wiercenie bez udaru, wiercenie z udarem, podkuwanie, no i ta funkcja podkuwania na obrotowym dłucie. Testy takiej młotowiertarki możecie zobaczyć u mnie na kanale. Ja jej używałem, testowałem ją naprawdę bardzo mocno, no i podczas tych testów dwa razy już ją wymieniałem na gwarancji. Z perspektywy czasu stwierdzam, że naprawdę przeciążałem tą młotowiertarkę małą, naprawdę bardzo długo u mnie pracowała. To znaczy nie długo, że wiele miesięcy, ale po prostu długo ciągiem, w ciągu jednego, drugiego, trzeciego dnia i tak dalej. Z pozytywnych rzeczy, które mogę powiedzieć o tej młotowiertarce, jest to, że jest ona naprawdę bardzo wydajna. Mimo że młotowiertarka ma tylko 950 obrotów na minutę maksymalnie, ale ta siła uderzenia 3 J powoduje, że wiertarka naprawdę bardzo szybko wierci, czy w ścianie, czy w stropie, w suficie, w każdym takim, czy żelbetonie, w każdym takim elemencie betonowym radzi sobie bez przeszkód i naprawdę bardzo szybko, bardzo wydajnie to wszystko idzie. No i z tego powodu trzeba powiedzieć, że w tej cenie, z takimi parametrami, z takimi możliwościami, z taką mocą, wydajnością nie znajdziemy żadnej innej młotowiertarki. Kolejne elektronarzędzia akumulatorowe to wiertarko-wkrętarka x20vteam, to jest ta mocniejsza, z siłą 80 Nm, z trybem wiercenia w udarze. I tutaj mamy 65 mm w drewnie, to jest dużo, 16 mm w betonie również, oprócz kamienia, no 13 mm w stali, jak zawsze. Częstotliwość uderzeń udarowych 36 tysięcy na minutę, na pierwszym biegu 400 obrotów na minutę, na drugim 2000. Po obudowie poznaję, że jest to nowsza seria, samo body kosztuje 279 zł, 5 lat gwarancji, a więc jest to taniej niż to, co mogliśmy spotkać na Lidl online, na stronie internetowej. Nowa seria, ja używałem starszej serii, ale myślę, że praktycznie ona się niczym nie różni. Są również testy tej wkrętarki na moim kanale. Fakt, jest ona naprawdę bardzo mocna. Wiercenie z udarem również jest wydajne.
Fajnie, że jest dodatkowy uchwyt pomocniczy, ponieważ no z taką mocą przy wkrętarce, no to nam jedną rękę to nam spokojnie powykręca nas całych. Natomiast jeżeli nie macie żadnej słabszej wkrętarki i chcecie sobie kupić taką, no to to jest błędna decyzja. Myślę dlatego, że mimo, że to jest bardzo mocne urządzenie, naprawdę solidne, jednak jest ono ciężkie. I naprawdę będzie niewygodnie gdzieś tam dokręcić sobie jakąś śrubkę, wkręta w szafce, może nawet się tam nie zmieścić. Coś takiego ciężkiego po prostu nie jest, co waży równie, równie dobrze tyle samo, co jakaś wiertarka na kablu. Jest ona typowo tylko do zadań specjalnych, do grubszych prac. To trzeba zauważyć, mamy tutaj nowe akumulatory. Tutaj jest akumulator 2 Ah za 80 zł, ale jest to cel balancing, dłuższy czas pracy i zwiększona żywotność. Są to akumulatory z wydajniejszymi ogniwami. Są one troszkę lepsze niż zwykłe stare x20vteam, z tego co widziałem na internecie, ale jeszcze sam ich nie testowałem. Akumulatorowa piła szablasta x20vteam parkside Performance za 289 zł, również 5 lat gwarancji, bez akumulatora, tak jak i wszystkie te elektronarzędzia parkside Performance. Liczba skoków na biegu jałowym od 0 do 3000 na minutę, długość skoku 22 mm, maksymalna wydajność cięcia. Maksymalna wydajność cięcia to zależy po prostu co będziemy cięli, tutaj nas nic nie ogranicza, tylko długość brzeszczotu. Do cięć w drewnie, tworzywach sztucznych, metalu i materiałach budowlanych. Tej piły szablastej nie używałem, także trudno mi wydawać swoje opinie, natomiast z tego co się orientowałem na internecie, zdarzają się jakieś awarie tego uchwytu na brzeszczoty, natomiast ogólnie ta piła szablasta nie jest uznawana jako elektronarzędzie awaryjne z Parkside'a. Ale z takich ciekawszych rzeczy, które jeszcze nie używałem, nie wiem czy ona była w ogóle dostępna u nas w Polsce w sklepach stacjonarnie, tokarka 600 W do obróbki drewnianych przedmiotów do długości 60 cm i do średnicy 25 cm. Wrzeciennik z czterozębnym kołem centrującym i tarczą tokarską. Konik z dźwignią szybkiego blokowania i współbieżną końcówką wrzeciona. Nie używałem nigdy takiej tokarki, nie wiem nawet czy coś takiego by mi się przydało. Napiszcie w komentarzach, co mógłbym sobie zrobić, co mógłbym sobie wystrugać, obrobić na takim właśnie urządzeniu, oprócz takiej, tak jak tu widzimy, lalki do schodów drewnianych. 400 zł, 3 lata gwarancji, prędkość obrotowa od 800 do 3000 obrotów na minutę, czyli regulowana, długość szyny prowadzącej 94,5 cm. Tego nie używałem, proszę Was, wypowiedzcie się w komentarzach, do czego mógłbym jej używać i co o niej sądzicie. Dalej mamy szlifierkę do pracy na mokro lub sucho, moc przyłączeniowa 250 W, silnik S2, 30 minut, 190 W S1, obroty tarczy do obróbki na mokro około 129,5 obrotów na minutę. Obroty tarczy do obróbki na sucho około 2980 obrotów na minutę. 179 zł, 3 lata gwarancji. Z tego co wiem, nie jest zarzucany jej brak mocy, tylko po prostu bardzo bicie na tych kamieniach. Dalej mamy zestaw bitów skrętnych i bitów skrętnych i kluczy nasadowych parkside Performance. Mam dwa takie zestawy.
Co mogę powiedzieć? Jak chodzi o same bity, są one, powiedziałbym, o 30-40 stopni mocniejsze od zwykłych Parkside zielonych. Natomiast bardziej sobie chwalę te uchwyty na bity z serii Performance. Mam jeden od dłuższego czasu, on się tam trze, wyciera o różne materiały, natomiast jeszcze się z nim nic nie stało. Blokada działa bardzo fajnie, no ten uchwyt na bity jest naprawdę godny polecenia. Tak czy siak, cena całych bitów za 60 zł razem z pudełkiem. Jest to, trzeba powiedzieć, tanio, taka prosta, 500 watów za 100 zł, 3 lata gwarancji. Tą szlifierkę też testowałem, możecie zobaczyć test na moim kanale. Nie jest to narzędzie must have, które musimy mieć u siebie w warsztacie, natomiast no to zależy już kto i co wykonuje, jakie prace u siebie. Trzeba powiedzieć jeszcze, że będzie zestaw opasek do kabli i lakier z podkładem gruntującym w sprayu. Do metalu, drewna, tworzywa sztucznego, szkła, kamienia, tektury, kartonu, tekstyliów, tynku, kamienia naturalnego. Tutaj pierwszy raz będziemy mieć chyba w Lidlu takie porządne skrzynki. Kubrick System Pro to jest akurat. Cena całego zestawu za 300 zł. Mobilny warsztat, poliamidowe zapięcia, poliwęglanowe pokrywy odporne na uderzenia, skrzynie narzędziowe. Tutaj możemy również kupić osobno, takie mamy ceny. A więc mamy karta, skrzynię na kółkach, dużą skrzynię narzędziową i organizer. Wszystko możemy spinać w jedno i przewozić sobie na takim wózeczku. Jest to jeden system z trzech, jaki posiada Kubrick. Jest to system rozmiarowo najmniejszy i najlżejszy. Jeżeli chcemy kupić coś mocniejszego, solidniejszego, no to możemy wybrać inny system One czy Two, to jest system Pro, natomiast tamte systemy są bardzo pancerne, bardzo mocne, ale są już większe, naprawdę szersze. Dla niektórych może to przeszkadzać, ktoś może woleć takie mniejsze, węższe jak ten. Mimo to w tej cenie nie znajdziecie praktycznie z żadnej innej firmy tak mocnych skrzyń z takimi ożebrowaniami tutaj, wspornikami za taką cenę jak z Kubricka. Także ten produkt z czystym sumieniem polecam. Przedstawię Wam go na swoim kanale. Dodatkowo mamy tutaj informację, że jest kilka elektronarzędzi, które są dostępne tylko na stronach internetowych. Zwróćcie tutaj uwagę, że mamy akumulatorowy klucz udarowy 1356 Nm za 700 zł, stacjonarnie oczywiście 600, 5 lat gwarancji bez akumulatora. Przypuszczam, że w walizce i z nasadkami ze stali chromowo-molibdenowej. Drugi raz oczywiście tego klucza nie będę kupował, natomiast na YouTubie, na internecie jest już kilka wstępnych takich wrażeń na temat tego klucza. Nie ma żadnego testu porównawczego z wersją pierwszą. Jednak ja sądzę, że ta pierwsza wersja będzie mocniejsza, jednak ja sądzę, że ta pierwsza wersja będzie lepsza niż ta druga, ale to jest tylko moje przypuszczenie. Dostępna będzie również przecinarka plazmowa za 600 zł, a więc tutaj taka sama cena jak w stacjonarnych sklepach, 3 lata gwarancji. Ja testowałem również tą przecinarkę, tylko że mój kompresor nie dawał sobie rady z wydmuchiwaniem odpowiednio tego urobku. Jednak ogólnie rzecz biorąc, wszystkie opinie na internecie, trzeba powiedzieć, że ten produkt jest bardzo chwalony i po prostu ma dobrą opinię. Dodatkowo będzie akumulatorowa wyżynarka i piła szablasta 2 w 1 za 230 zł. 3 lata gwarancji na akumulatory serii x20vteam samobody.
Nie używałem tego elektronarzędzia, ale myślę, że jest bardzo fajne, ponieważ możemy go używać w różnych pozycjach, przez to, że mamy tutaj tą głowicę ruchomą. Jest wiele testów na internecie, myślę, że będę chciał to kupić i sam się przetestował, bo coś takiego mi się może przydać. Napiszcie swoje opinie w komentarzach, szczególnie o tej tokarce i o pozostałych elektronarzędziach Parkside Performance. Będzie to cenna informacja dla mnie, jak i dla pozostałych użytkowników czytających Wasze komentarze. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!